Hej, witam Was znowu bardzo serdecznie. Mam dla Was kolejną porcję informacji e, z Gamescomu, z konferencji e, Sony. E, Po ostatniej prezentacji Call of Duty Black Ops portu na PlayStation Vita, dzisiaj zajmiemy się kolejną grą na PlayStation Vita. Jakbyście jeszcze nie zauważyli, jest to Killzone Mercenaries. Killzone już został zapowiedziany jeszcze przed premierą PlayStation Vita. Był pod roboczą nazwą Killzone Vita. Nie wiedzieliśmy o nim w zasadzie nic poza tym, że będzie istniał. Dzisiaj została rzucona garść informacji. Dowiadujemy się, że podtytuł Mercenaries, czyli najemnicy, najemnik, nie jest bez znaczenia. Otóż wcielimy się w najemnika, który będzie dostawał różne zadania za pieniądze. I tu właśnie jest cały człon gry. Go nie będzie zależało, co to jest za zadanie, gdzie ma je wykonać, co ma zrobić i od kogo. Będzie tylko zależało na nagrodzie, ile dostanie za to pieniędzy. Pieniądze będą tutaj takim znacznikiem, wyznacznikiem jakby punktów. Pieniądze będzie dostawało się za przejście konkretnej misji, ale także na przykład za dodatkowe akcje w trakcie gry, na przykład Silent Kill, czyli zabicie po cichu będzie tam skutkowało, jak na trailerze jest ilością punktów dodatkowych, headshot dodatkową ilością punktów i w ogóle każde zabicie też będzie istniało, czyli to będzie takie połączenie Killzone'a w zasadzie z arkadowym systemem punktacji. No, myślę, że w miarę fajne wyjście, ponieważ zawsze mi się kieszon konsolki, czyli właśnie Vita, P S P i tak dalej, kojarzyły z takim troszkę arkadowym graniem, zdobywaniem punktów. Ja osobiście zatem nie lubię, ale mówię, co mi się kojarzy. A więc fajnie, że do normalnego shootera, do normalnej kampanii e, wrzucą taki system punktowy. E, nie będą robili z tego takich podmisji, jak to było w Unity albo Unit, albo Unity czternaście, nie pamiętam dokładnie jak się nazywa ta gra. Tam po prostu był zbiór luź-, luźnych misji, bez fabuły, nic. Tu normalnie będziemy mieli całą spójną opowieść, e, tylko że z tym licznikiem punktowym. Jakbyście jeszcze czegoś nie zauważyli z trailera, no to, no to niestety dużo wypowiedź deweloperów nie powiedziała, bo to były trzy zdania przed trailerem, trzy zdania po trailerze i do widzenia, kolejna gra. No więc to by było na tyle, niestety nie mogę na razie wam nic więcej powiedzieć, ale oczywiście czym bliżej będzie premiery, która jeszcze nie została ustalona, tym będzie się pojawiał kolejny film, który może wam opowie więcej szczegółów. No dobra, to by było na tyle i zapraszam, żegnam się z wami i zapraszam do kolejnych odcinków e, informacyjnych.